trzydziestego sierpnia w Kozienickim Amfiteatrze odbył się koncert galowy dwudziestego drugiego Festiwalu Muzyki Rozrywkowej imienia Bogusława Klimczuka. Wyjątkowe wydarzenie muzyczne upamiętniające znakomitego kompozytora i mieszkańca Kozienic.
Gratuluję wszystkim laureatom, ale także wszystkim uczestnikom talentu i pasji do muzyki, a Państwu i sobie życzę dobrej zabawy i mile spędzonego wieczoru.
Cieszę się bardzo, że po raz kolejny jako powiat kozieniecki możemy w tym momencie współpracować tutaj z miastem i gminą Kozienice przy organizacji tego wspaniałego festiwalu. Cieszę się, że możemy tą małą cegiełkę dołożyć do rozwoju kultury. Wierzę, że to dzisiejsze spotkanie będziecie Państwo mile wspominali, że będą miłe wrażenia.
Bardzo się cieszę, że Państwo tak licznie przybyli. Życzę udanej zabawy i udanego wieczoru.
Festiwal został stworzony z pasji i z miłości do muzyki. I jak Państwo wiecie, udało się stworzyć wyjątkowe miejsce. Miejsce, w którym spotyka się talent z doświadczeniem, a muzyka łączy pokolenia. dwudziesty drugi Festiwal Muzyki Rozrywkowej imienia Bogusława Klimczuka uważamy za otwarty.
Brawo!
Jak co roku festiwal zgromadził utalentowanych wokalistów z całej Polski oraz licznych gości i mieszkańców regionu. Wystąpiło siedmioro wokalistów.
Daj słowo, wszystko było po coś. To, co traci kolor, zamienimy w złoto. Reszta jest historią. Wszystko było po coś. To, co traci kolor, zamienimy w złoto. Złoto, o, o, o.
Brzydka ona, brzydki on, a taka ładna miłość, mała stacja, kiepski bar. Brzydka ona, brzydki on, a taka ładna miłość, brzydka ona, brzydki on. Chcę zrobić krok, wiem, że to jest możliwe. Chcę cię dziś poznać bliżej. To wali po głowie, to spędza sen z powiek. Jak cukierki miętowe, daje szybko mocny wdech. Niebo purpurowe, lody waniliowe, jak cukierki miętowe, szybko rozpuszczasz się.
Gdy rozmawiamy przez czas, nie żałuję. I nawet jeśli to źle, tak to czuję, ja to czuję.
Rzuconych na wiatr. Nie żałuję, nie żałuję, bez ograniczeń chcę żyć. Tak to czuję, tak to czuję. E, e. Obok nas życia nurt. Kocham twych oczu blask, pragnę wciąż twoich, twoich ust. Ale spójrz, ale patrz, ile spraw wokół nas dzieje się, tyle spraw. Nie, kochani i kochani, odtrąceni i wy wybrani. Nie czekajmy, nie czekajmy na pierwszego, bo innych prawd ktoś na murach nie pisze już. Lśni żałosny miesiąca grosz, lecz co dziś zostaje z tego nam płaci za cudzym szlem bez kart.
Wśród tegorocznych wyróżnień znalazła się nagroda starosty powiatu kozienickiego. Voucher o wartości dwóch tysięcy złotych otrzymała Magdalena Lasota z Warszawy. Nagrodę wręczył starosta Krzysztof Wolski. Grand Prix imienia Bogusława Klimczuka, główna nagroda festiwalu w wysokości dziesięciu tysięcy złotych, statuetka oraz możliwość nagrania utworu powędrowała do Aleksandry Tockiej z Katowic. Komisję konkursową stanowili Marek Klimczuk, przewodniczący, Piotr Gogol, Dariusz Szewc, Michał Wojaczek i Elwira Kozłowska. Gwiazdą wieczoru był zespół Varius Manx i Kasia Stankiewicz. Festiwal jak co roku odbył się w wyjątkowej atmosferze, łącząc pokolenia oraz promując twórczość młodych artystów. Powiat kozienicki z dumą wspiera to ważne dla regionu wydarzenie, będące nie tylko świętem muzyki, ale również kontynuacją artystycznego dziedzictwa Bogusława Klimczuka.